Cześć i czołem, witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku sobie zważymy dwa Belgi. Dlaczego je zważymy, to zaraz wam powiem. Ale jeszcze wam tu chcę pokazać kilka małych bobasów. O, tu właśnie są dwa termącki, no boją się, no bo dopiero co zaczynają chodzić po klatce, tak to cały czas w tym prowizorycznym jeszcze gnieździe przesiadują. No, nie sprzątam tu jeszcze im, bo nie chcę tu im zapachu zmieniać. No, fajne są kurdupelki białe. Śnieżynki idealne właśnie na zimę. <laughs> No, a tu mamy też właśnie takich kilka mniejszych, 5 bąbelków, ale se śpią. No, rodzinnie, rodzinnie wam powiem. <laughs> 5, jest piąty tam. Pilnuje z tyłów. <laughs> Co tam? Bobas? No ty kurde. No. A ty co? Coś się nie podoba? On tak kurczę, powiem ten kogut, nie? Nie wiem, czy on mnie pilnuje, czy on tak ma na mnie ochotę. No. Żeby mnie dziabnąć. Też zostały witaminki. No. I tutaj zostały kurki. To widzieliście w poprzednim odcinku. Witaminki, ale jeszcze mam przygotowane dla królików, moi drodzy. Coś mi się wyłączyło nagranie. Nie wiem dlaczego. Kilka takich gałązeczek pietruszki. O, samiczka. Tutaj przed ważeniem, proszę bardzo. Jedz sobie. Nie będę nagrywać ważenia, po prostu tylko wam później podam wyniki. No, ponieważ jest to ciężkie przy tych właśnie królikach. No to króliki ciężkie i naprawdę ja ostatnio je wyciągałem do zdjęcia. No to trochę mnie to zmęczyło, że tak powiem, bo te króliki już swoje ważą. Jestem właśnie ciekaw też bardzo, ile one ważą, bo to jest takim priorytetem, który chcę wiedzieć. Co, kurczę, braknie mi pietruszki. Co to, jak to się stało? Co? Pani Lochman? Powiesz mi, czy nie powiesz mi? No to nic, to nie dostaniecie. Dzisiaj tylko dostaną kobitki. No i te młodziaki nasze jeszcze, które już powinny być, a jeszcze nie, które powinny być już za tydzień oddzielone od mamusiek. No mi telefon jeszcze wyleciał. <coughs> Ale dzisiaj antenki postawiły. Jedna na Radio Maryja, a druga gdzie?
Dobra. Coś tu jeszcze zostanie, to damy. Rozdzielimy to jakoś może, żeby tutaj nie było jakichś fochu zaraz. No, bo damy ci, żebyś tutaj się jakoś przekupić, żebyś później tu na wadze nie świrował. Tutaj, no jeszcze. Proszę cię bardzo. Zajadaj sobie. A wy nie dostaniecie, wy niedługo idziecie, już wiecie gdzie. O, tu jest tylko leży jeszcze. Oho, ho. Pogubiłem trochę. Proszę, dumny tatusiu. Natka pietruszki dla ciebie. Żebyś tam miał siły. Tu trochę wyzbieramy. Bo to mi wyleciało właśnie, jak zabierałem stąd. O, i tutaj z tego wyzbierzemy. No. Ty też tutaj, tatusiu, proszę cię bardzo. No. I co, moi drodzy, ja idę po wagę. Mam nadzieję, że się już naładowała. Ważę te króliki i podam wam wyniki i powiem, o co z nimi dokładnie mi chodzi, się rozchodzi. Więc widzimy się już za chwilę. Dobra, króliki zważone. Moi drodzy, teraz tak, zacznijmy może od samicy, bo mają pierwszeństwo. Samica waży 8,5 kg. Myślałem, że będzie ważyła więcej, bo jest naprawdę bardzo zbita i ciężka. Ale nie, okazało się, że waży 8,5 kg. No dobra, waga jak na taką samicę też nie jakiejś naprawdę najwyższej klasy. Samiec natomiast waży 8700. Cięższy o 200 gram od samicy, a myślałem, że jest lżejszy. No ale jak widać, waga nie kłamie. No. Myślałem, że będą trochę większe wagi, ale to nie są jakieś króliki też, jak mówiłem wcześniej, najlepszej jakości klasy. No. Więc moi drodzy, tak, o co chodzi z tymi królikami? Z tymi Belgami, jak mówiłem wcześniej, bo coś się nich właśnie tyczy. Moi drodzy, odnośnie królików, Belgów, bosów, czy tam jak to nazwać, chodzi o to, że no, redukuję hodowlę, więc no, muszę też się czegoś pozbyć z królików. I stanęło na tym właśnie, że Belgi pójdą na sprzedaż. Postanowiłem, że pójdą na sprzedaż, wystawię je na sprzedaż na OLX-a. Dam taką cenę, jaką właśnie tu mi mówili inni hodowcy, żeby właśnie dać za tą hodowcę właśnie Belgów. Co ty robisz, ej? Że co, większa jesteś, to że możesz? Pamiętaj się.
Pamiętaj, rozmiar nie ma znaczenia. <laughs> Więc tak, moi drodzy, co by tu jeszcze powiedzieć? Tak właśnie stanęło. Mam kilka właśnie propozycji, za ile mogę wystawić te króliki. Hodowcy właśnie tych królików mi wycenili. I za tyle właśnie wystawię. Za tyle wystawię. Zobaczymy, czy się sprzedadzą, czy nie. Poczekam do końca roku, mają czas. Później ewentualnie, no może trochę obniżę cenę, a jeżeli nie, no to po prostu pójdą na użytek własny. Szkoda, bo są ładne króliki, ale miejmy nadzieję, że się sprzedadzą. Bo taki jest ich cel i taki jest mój zamiar. Więc miejmy taką nadzieję. No jak wiecie, no redukuję hodowlę też z braku czasu. Też właśnie kończę szkołę już, za ostatni rok szkoły, klasa maturalna, więc to też nie jest dla mnie najłatwiejsza decyzja, ponieważ chciałbym rozwijać hodowlę, chciałbym teraz właśnie mieć króliki jakieś z rodowodami, jeździć na wystawy, ale czas mi na to nie pozwoli, więc nie ma na to nawet żadnych szans. Co jeszcze bym mógł powiedzieć, dlaczego taka decyzja? Taka decyzja, ponieważ, no, jak wiecie, no mówiłem w którymś odcinku poprzednich, że króliki zostawiam tylko i wyłącznie, które będą mogły iść na mięso. Zaraz ktoś powie, że Belgi mogą też na mięso iść, no ale to nie jest też taka produktowość rzeźnia jak dobra, jak na przykład z Termonda czy tam z Nowa Zelanda. Bo Belg ma duże kości, on rośnie najpierw w kości do danego tutaj miesiąca życia, a później rośnie dopiero w masę mięśniową. Więc tak to wygląda. Co jeszcze bym tu mógł wam dopowiedzieć do tego? Chyba nic, wszystko co takie miałem powiedzieć, to powiedziałem. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi z tymi belgami, dlaczego je likwiduję. No, tak to właśnie by wyglądało. No, ale te kurdypelki czerwone zostaną jeszcze. <laughs> O, zostaną jeszcze, zostaną. Te też zostaną. Może z czasem jeszcze pójdzie któryś z tych samców na sprzedaż, prędzej ten termoncki, <clears throat> ale to zobaczymy. To nie jest na razie w planach. Są tylko takie moje przypuszczenia. Na razie idą Belgi i przepiórki. Też właśnie zależy mi, żeby mieć jak najmniej zwierząt w klatkach. Bo mogłem zawsze też wziąć na przykład, nie wiem, no, zlikwidować całe kury. Ale to nie jest po prostu mi na rękę, bo To po prostu no, mam z tego jajko, mam z tego też przyjemność. Z królików jest też przyjemność, ale to jest taki interes, do którego ciągle, ciągle muszę dokładać. A kury na siebie zarabiają, jakby to powiedzieć, same, bo mają swoje pieniądze. Jakby to kiedyś na odcinku mówiłem, że mają swoją jakby portfel i tam pieniądze do jajka są odkładane i tam za to właśnie są kupywane zboża, różne pasze, witaminy i zakwaszacze. Moi drodzy, i co tu jeszcze bym chciał ciekawego powiedzieć? Chyba wszystko, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Dobra. W tym odcinku byłoby to już na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i trzymajcie się do następnego. Cześć!